Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. U mnie jest godzina, która jest u mnie godzina? Już Wam pokazuję. 4:39. Zaczynamy kolejny dzień. Czekajcie. Zaczynamy kolejny dzień. Kolejny dzień redukcyjny. Dzisiaj jest niedziela, godzina 4:39. No i muszę Wam powiedzieć, że godzinkę więcej sobie dzisiaj pospałem. Jest to takie odświeżające uczucie, moi drodzy. Móc. Monster się leje, czekajcie. Odświeżające uczucie. Móc wstać sobie troszeczkę później, nawet godzinę. O, moi drodzy, co tu się dzieje z tym światłem? W ogóle mnie widzicie? Czy mnie nie widzicie? Wstanie godzinę wcześniej, jaki to jest sukces dnia, moi drodzy. Nawet sobie nie zdajecie sprawy. 3:30 pobudka, czuję się jak nowonarodzony, nie? Ta godzinka, znacie to uczucie, jak wstajecie do roboty, czy tam na budzik, czy tak to nazwę, i budzicie się 10 minut wcześniej, nie? Przed budzikiem. I macie tą świadomość, że jeszcze 10 minut możecie pospać. Jakie to jest fantastyczne uczucie. Ale co tam? Dzisiaj jest niedziela. Ostatni dzień z nowego planu. Czyli ostatni dzień będę Wam pokazywał dokładnie krok po kroku ten mój nowy plan. Ogólnie pewne zmiany mogą zajść w tym planie. Ja nie mówię, że to jest taki plan na 100%, że on będzie tak wyglądać. Mam wątpliwość co do kilku ćwiczeń, jak to mi się będzie łączyć. No ale co? W większości ta struktura tego treningu będzie się zgadzać. Tutaj nie będzie żadnych zmian. Mogą się zmienić takie pojedyncze rzeczy, ale większość zostanie taka sama. Oczywiście ze mną niezawodny, jedyny, najlepsza przedtreningówka Monster. Na rynku nie znajdziecie nic lepszego. I oczywiście zimny, nie? Wczoraj wieczorem wrzuciłem do lodówki i poszedłem spać chyba, nie wiem, za 28? Jak ostatni raz spojrzałem na telefon, chyba za 28 było. Czyli widzicie, 8 godzin, 7,5 godziny, między 7 a 8 godzin snu.
I człowiek się czuje jak nowonarodzony, tak jak mówię. Jeżeli chodzi o dzisiejszy trening, moi drodzy, no to drugi dzień barków i nóg. No i tak jak Wam mówiłem, postrzegajcie to przez pryzmat tego, że nie do końca skupiam się na tych nogach. Bardziej skupiam się na barkach. No, na poprzednim treningu miałem OHP. Tak jak mogliście widzieć, jak nie widzieliście, no to nie wiem, co wy tutaj robicie. Po skończeniu tego filmu po prostu musicie nadrobić. No i byłem zaskoczony, jak jestem słaby w OHP. Także dzisiaj wymyślę coś innego. W ogóle nie mam żadnej struktury tego treningu ułożonej. Bo co do tamtych treningów, to miałem takie, wiecie, wstępne przemyślenia, co bym widział w tym treningu. A tutaj nie mam nic. Także to będzie totalnie na freestylu, że tak powiem. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, co jest jeszcze dostępne na siłowni, bo chcę wykorzystać maksymalnie to, co ta siłownia po prostu daje, bo na innych siłowniach takich rzeczy nie mam. A jak nie będę wykorzystywał tego, co jest tam na siłowni, no to nie widzę sensu, żebym tam jeździł, nie? Bo wszystko inne mogę zrobić na innych siłowniach. Także tyle. Widzę, że moja kamera nie nadrabia światłem, także nie będę Was zamęczał kiepskim obrazem. Przede mną 30 km. Monster, jakaś Metallica. Chyba Metallica wleci jako muzyczka. Także widzimy się w pierwszej serii. U mnie jest godzina 5:14. No i powiem wam, że już tak naprawdę powinienem kończyć ten mój trening dzisiejszy, a dopiero zaczynam. Ale jak sami możecie zobaczyć, teraz zaraz wam pokażę, nikogo tutaj nie ma. Pomimo tego, że jest godzina 5:16, to nikogo z was tutaj nie ma, moi drodzy. Gdzie wy jesteście? Czy wy znowu byliście na baletach? Beze mnie? Bardzo źle to o was świadczy, nie? Bardzo źle to o was świadczy, że mnie tutaj zostawiacie samego. Takiego samotnego, walczącego Mohikanina. No ale rozumiem, że był weekend. Ale postarajcie się już jutro być, nie? Zazwyczaj o tej godzinie 5:20 już coś jest. Znaczy myślałem, że będę, nie wiem, szósty, siódmy na siłowni. A tutaj taka miła niespodzianka. Siłownia dla mnie. Nie wiem, ile ta siłownia ma metrów kwadratowych. Ze 3000? Słuchaj, jak ktoś ci kiedyś zaproponuje 3000 metrów siłowni dla siebie, bierz w ciemno, nie? Można robić wszystko. Oczywiście w granicach rozsądku. Ostatnio zostawiłem tutaj mój uchwyt do pleców i widzę, że go nie ma.
No nie ma tego mojego uchwytu. Nie wiem, czy ktoś sobie przypadkiem nie pożyczył. Wiecie co, człowiek wierzy w ludzi, przynajmniej ja mam takie coś, że z założenia wychodzę, że no wierzę w ludzi, nie? Ale przy takich sytuacjach to nieciekawie, nieciekawie. Mam nadzieję, że ten uchwyt jest po prostu gdzieś położony, ja nie mogę go znaleźć. Ale to jest uchwyt na plecy, także zajmiemy się tym jutro. Dzisiaj lecimy barki. Co? Rozgrzeweczkę, widzimy się w pierwszym ćwiczeniu. Moi drodzy, jednak wiara w ludzi po raz kolejny mnie nie zawodzi. Znalazłem ten uchwyt, był gdzieś tam schowany, także bez większego stresu. Słuchajcie, dzisiejszy trening zaczynam od wznosów. Bok barku wydaje mi się dosyć ważną częścią ogólnie sylwetki. Także zawsze skupiam się na tym, żeby przeatakować bok barku na każdym treningu barków. Swego czasu też robiłem na każdym treningu w tygodniu 3 serie wznosów, co łącznie dawało mi dodatkowe 15 serii. Ale teraz spróbujemy czegoś innego. Spróbujemy sobie wznosów w oparciu o ławkę. No i moi drodzy, bardzo dobre ćwiczenie. Niweluje to bujanie ciałem. Stoimy, no to możemy się zawsze trochę pobujać, możemy sobie pomóc w tym ruchu, a jak się oprzemy o ławkę, to tak naprawdę no, ucieka nam ta pomoc. Tylko jedynym minusem tego ćwiczenia jest to, może tej ławki, że ona jest trochę za krótka. Ja mam lekko ponad 1,80 m. No nie wiem, jaki tułów macie długi, ale ja mam średnio długi ten tułów. No i dla mnie jest za nisko, nie? Potrzebowałbym troszeczkę dłuższej tej ławki, żeby móc się oprzeć. No a tak jak widzicie, muszę się delikatnie wyginać i trochę tracę troszeczkę równowagę, ale jeżeli już złapiemy tą równowagę, znajdziemy taki punkt, w którym nasze ciało się nie buja na boki, no to bardzo dobrze wchodzi. No i tak jak mówiłem, delikatnie to izoluję, ten bark, już nie mamy takiej opcji, żeby sobie pomóc. No i tutaj standardowo robię sobie 4 serie. Tak jak Wam mówiłem, na barki będę robił po 4 serie w każdym ćwiczeniu. Mówiłem też, że to będzie dzień barków i nóg, a nie odwrotnie. Także nie spinajcie się, ja nie traktuję treningu nóg jakoś poważnie. Dużo bardziej ważne są dla mnie barki, dlatego one wpadają na początku treningu, a nie na końcu. Jeżeli chodzi o moje drugie ćwiczenie, no to przerzucam się na linki, na wznosy na bok. Tutaj też robię 4 serie, to jest taka trochę inna Brama z tymi linkami, ona jest trochę węższa, to pozwala to na to, że ten ciężar nie ciągnie w bok, tylko trochę na dół. Bardzo podobnie jak to było w treningu klatki, jak to oglądaliście, no to też na tej bramie sobie robiłem ćwiczenie. I główną zaletą tych linek i tej bramy jest to, że to ciągnie trochę na dół, a nie w bok. No myślę, że wznosy na linkach są Wam znane. Jest to takie dosyć standardowe ćwiczenie na barki, ale w moim ostatnim treningu tego nie było, także sobie to po prostu wrzucę. Jeżeli chodzi o trzecie ćwiczenie na barki na dzisiaj, no to przez niektórych hejtowane, przez niektórych niedoceniane wyciskanie siedząc na maszynie. No i bałem się, że ta maszyna będzie taka sama jak wszystkie inne, na których ćwiczyłem do tej pory, że ten ruch będzie szedł troszeczkę do przodu. A się zdziwiłem, bo ten ruch idzie troszeczkę do tyłu. I to też nie jest optymalne, ale jest dużo lepiej niż na wszystkich innych maszynach, na których byłem, bo wszystkie inne miały jakby ten ruch, który szedł do tyłu, że jakby wyciskało się trochę do tyłu. Mi zależy na tym, żeby wyciskać nad siebie, a nie przed siebie albo za siebie. To też zależy od budowy ciała, jakby no nie jesteśmy w stanie dostosować maszyn pod wszystkich uczestników, którzy tam będą, wiecie, siadać i ćwiczyć, nie? Po wszystkich klubowiczów, ale ja mam z tym taki problem, że do tej pory zawsze wyciskałem do przodu, delikatnie. Okej, to fajnie angażowało przód barku, ale nie do końca chcę, żeby ten przód barku <coughs> przejmował, ten ruch. Także zawsze rezygnowałem z tego ćwiczenia, ale z tego względu, że pierwszy raz jestem na tej maszynie, na tej siłowni, no to mówię, spróbuję. No i się delikatnie zdziwiłem, bo ten ruch idzie, tak jak mówiłem, lekko za mnie. Jest to trochę lepiej niż no, jeżeli miałoby iść przede mnie, no ale to nie jest idealnie, nie? Tak jak mówię, szukałbym takiej maszyny, która idealnie wpasowuje się w moją budowę ciała. Oczywiście dla Was to może być wtedy niewygodne, jakby to działa w dwie strony, dla mnie niewygodne, dla Was wygodne i odwrotnie. No ale tak jak mówię, niedoceniane. Fajnie można skupić się na ciężarze. No tylko te stosy z ciężarkami są takie, wiecie, nie? Przydałoby się trochę więcej, a nie ma tam opcji, żeby doczepić, ale im głębiej w redukcję, tym to będzie mniejszy problem. Jeżeli chodzi o ostatnie ćwiczenie na barki, no to nie jest to do końca ćwiczenie na barki, tylko na kaptury. Z tego względu, że nie robię sobie tego na plecach, to robię sobie to na dniu barków.
I nie wiem, czy wy też tak robicie, ale ja sobie to podzieliłem. Oddzieliłem sobie kaptury od pleców, z tego względu, że przy plecach mam jeszcze biceps i nie starczyłoby mi troszeczkę czasu. Także skupiam się na dniu barków, też na shrugsach. Nic skomplikowanego, pamiętajcie tylko, żeby pochylić się delikatnie do przodu i żeby nie uginać ramion. Ja tutaj troszeczkę uginałem te ramiona, także to nie był idealny ruch, ale pamiętajcie, żeby tego nie robić. Niczemu to nie służy, tylko oszukujemy siebie, że ten ciężar podnosimy. Głównym ruchem ma być przybliżenie barków do uszu, a nie zdjęcie ramienia, no bo w niczym nam to nie buduje kapturów, a możemy nabawić się jakiejś kontuzji bicepsa albo zerwania bicepsa. Nie wiem, co bym sobie zrobił, gdybym zerwał teraz biceps. Wiadomo, że to nie było za duże obciążenie, ale już kilka filmów oglądałem w moim życiu, że ludzie sobie właśnie na tym ćwiczeniu rwali bicepsy. Okej, tam było ponad 200 kilo, ale sam dźwięk tego zerwanego bicepsa i pół roku wyjęte z życia, nie wiem, co bym sobie zrobił. Uważajcie na siebie w tym ćwiczeniu, nie zginajcie ramion, tylko próbujcie barkami dotknąć uszu. Jeżeli chodzi o trening nóg, moi drodzy, no to tak jak wam zawsze mówiłem, nogi nie są moim jakimś takim ulubioną partią. Możecie się z tego śmiać, możecie się nie śmiać, no tak to u mnie wygląda. Robię sobie uginania na dwójki leżąc i prostowania na czwórki. Nic skomplikowanego. No tak jak mówiłem wam, to jest trening barków i nóg, a nie nóg i barków. Skupiam się więcej na barkach. Mam nadzieję, że kiedyś mi się to odwróci, ale póki co po prostu nie lubię ćwiczyć nóg. Nie jestem w stanie wam powiedzieć dlaczego. Po prostu nie lubię i tak to zostawmy. Jeżeli chodzi o mój trening, to trwał on 59 minut, moi drodzy. Także dosyć przyjemny rozruch w niedzielę rano. Wy na pewno nie jest jeszcze przed siódmą. Wy jeszcze nawet nie wstaliście. Ja już jestem po treningu. Szkoda tylko, że bez śniadania. Tym odcinkiem kończę też sagę pod tytułem Nowy Plan na kanale. Tak jak mówiłem Wam na samym początku, 6 dni treningowych w tygodniu, jeden dzień offa w niedzielę. No i zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądać, czy dam radę. Jeżeli nie, to dorzucę sobie w środku tygodnia jakiś dzień odpoczynku. Także będą 3 dni treningowe, jeden dzień przerwy, 2 dni treningowe, jeden dzień przerwy i tak w kółko. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. To zależy tylko i wyłącznie od tego, czy będę dawał radę sobie z regeneracją. W tym tygodniu jeszcze nie umiem wam tego powiedzieć, bo tak jak wam mówiłem, w ciągu tych 2 tygodni przerwy te treningi są rwane i no jakby nie wszystkie są po kolei, nie? Także Niektóre treningi były oddzielone 3 dni od siebie, bo po prostu nie miałem czasu, ale też, żeby to wszystko Wam nagrać i puścić jednym ciągiem, to macie tydzień, to mam tydzień nagranych filmów i filmy ogólnie będą się pojawiać z tygodniowym opóźnieniem, czyli jak Wy to zobaczycie, jak Wy pierwszy film zobaczycie w poniedziałek, no to ja montowałem to tydzień wcześniej. No wiecie, o co chodzi, nie? No. Także co? 6 dni treningowych, każda partia 2 razy w tygodniu, no ale myślę, że więcej powiem w jutrzejszym podsumowaniu. U mnie jest godzina 6:45, jadę na śniadanie, bo jestem bez śniadania. Także bardzo Wam dziękuję za to, że dzisiaj byliście ze mną. Sorry za światło, ale dzisiaj tak trochę nieogarnięte, jeżeli chodzi o ustawienie kamery. Dzięki jeszcze raz i zapraszam Was już jutro.